Dzisiaj chcę zaprezentować radziecki, chyba z lat 80., młynek do kawy firmy Ełmaz. To jest wersja robiona na kraj, wersja, która była robiona na eksport, miała guziczek z boku i nazywała się, bo najczęściej była eksportowana do Niemiec, Straume. A dlaczego ja, który zajmuję się, jakby to powiedzieć, prezentacją sprzętu typowo elektronicznego, akurat chcę pokazywać zwykły młynek? Otóż jest jednak pewna przyczyna. Tak przy okazji ten kubeczek tam na kawę, bo ja jestem wielbicielem kawy, jest to mój projekt. Znaczy sam kubek nie, ale wystrój tego kubka. Dlaczego ten młynek mnie tak zaintrygował, zachwycił, mimo że no jest już zwykłym, standardowym? Otóż ma ukryte cechy. Pokażę, jak on jest zbudowany. I zbudowany jest dość topornie, jakby to powiedzieć, ale ma, jak to było w radzieckim tym, nie mnioca, nie łamioca, czyli topornie, ale odpornie. Po pierwsze, trwałość, tak? Drugie, wspaniale mieli. Co nie jest taką prostą sprawą, pokażę to na przykładzie innego młynka. Po drugie, jest bardzo funkcjonalny. Jeżeli ja potrzebuję na przykład cokolwiek zrobić, zmieliłem kawę, zdejmuję, ciach i gotowe. Pokazuję środek. Po pierwsze, środek nie jest plastikowy, jak w wielu nowych, mówię o tym denku. Ustawienie tych łopatek do mielenia jest wprost idealne. Dlaczego? Kawa zmielona, jedna taka porcja, no powiedzmy dwie, to powiedzmy półtorej minuty, ale tak gdzieś około minuty jest zmielona na pył. Na dodatek nie elektryzuje się. Nie wiem, czy to zaprojektowali świadomie, czy nieświadomie, ale nie muszę tam oddłubywać. Trzach i gotowe. Oczywiście po latach użytkowania stało się tak, że no po prostu był tak głośny, a rano robię sobie kawę, że sąsiadka kiedyś zapytała mnie, <clears throat> czemu ja codziennie rano odkurzam. No to ja jej próbowałem wytłumaczyć, że to młynek do kawy. Ona mówi, no dobra, tam niech się sąsiad nie wstydzi, że ma fioła na tyle sprzątania. Więc to mnie zdopingowało, żeby, jakby to powiedzieć, naprawić go w tym sensie, bo on miał już wielokrotnie wymieniane szczotki przez te lata.
Ale tym razem rozleciało się łożysko. To jest łożysko radzieckie i to jest właśnie przykład jakiegoś brakoróbstwa, jakiegoś, no, <laughs> zapijaczonego sukinsyna produkującego łożyska. Brakuje kulek w łożysku. Jak to jest możliwe, prawda? I stąd taka hałaśliwa praca. Pracowało, ale hałas był straszny, no. Jak dwa odkurzacze włączałem. Nie powinienem się dziwić. I nikt się nie powinien temu dziwić. Ił-62, największa katastrofa w Kabatach i wcześniejsza również z Anną Jantar, to również brak lub źle wykonane łożysko. Brak kulek, znaczy tam są wałki, no, trochę inny rodzaj łożyska, ale również ktoś <clears throat> w Związku Radzieckim był tak dokładny, że tego nie zrobił. Także to był ten element. Ja rozebrałem cały młynek dokładnie i nie znalazłem kulek, one nie mogły się same <laughs> zmienić tego łożyska. W związku z tym po prostu w fabryce zainstalowano wadliwe łożysko, ale mimo wszystko przez te 40 lat pracowało. Oczywiście z przerwami, bo miałem różne inne jeszcze młynki, które po krótkim czasie umierały śmiercią naturalną. Obejrzałem dokładnie to łożysko i widzę, że <laughs> prawie połowy, no może nie, 40% tych kulek brakuje, blaszki poodpadały, no czyli swoje przeżyło. Co ciekawe, w niektórych modelach też radzieckich młynków nie było łożyska, tylko było jakieś takie tworzywo, no, ślizgowe i z obu stron obłożone filcem. No i jakoś to działało. Ale czy tak długo, to nie jest. No, teraz pokażę tak na sucho, jak to chodzi po mojej renowacji. Miałem gdzieś instrukcję, już gdzieś poszła do kosza. To ciekawe, napisali, że nie należy pracować w trybie ciągłym, czyli ciągle dosypywać i nowe dłużej niż 10 minut. Dlaczego o tym mówię? A to wyniknie z prezentacji drugiego młynka, współczesnego, nowoczesnego, który jest zaprzeczeniem tego starocia. Pierwsze mielenie po wymianie łożyska. Kawusia wsypana.
Proszę bardzo. Nic się nie przykleiło do tego plastiku, a tu metal się nie elektryzuje. Tak to się robi.